Witam Was wszystkich na kolejnym naszym spotkaniu z podsumowaniem dwudziestej dziewiątej kolejki i zapowiedzią ostatniej trzydziestej kolejki Wielkopolskiej Ligi Okręgowej grupy czwartej. czternastego czerwca o godzinie osiemnastej trzydzieści mieliśmy dwa spotkania. Orla Jutrosin spotkała się z G K S-em Jaraczewo i to spotkanie było meczem na szczycie dwudziestej dziewiątej kolejki. Spotkanie, które miało niebagatelny wpływ na, na awans z naszej grupy do piątej ligi. Oczywiście byłem na tym spotkaniu, była transmisja na żywo, a więc zapraszam na gole z tego meczu. Pierwszy gol padł już w pierwszej minucie. Autorem bramki był Patryk Rzepka po strzale głową. I wszystko zaczęło się, że tak powiem, zgodnie z planem. Lider strzela gola i prowadzi, co w znacznym stopniu przybliżało go do awansu. Ale na pewno, jak wiecie, po strzeleniu gola z każdą minutą przewagę zdobywał zespół z Jutrosina. I na początku drugiej połowy dość, no, był to dziwny gol, to znaczy no, piłka wrzucona za kołnierz bramkarzowi z Jaraczewa. Ja na początku w ogóle myślałem, że strzelił tego gola tutaj z lewej strony Tyca, ale później <laughs> jeszcze poprosiłem Dawida Bele, reportera z Rawicza dwadzieścia cztery, o zdjęcia i zobaczyłem, jak ta piłka weszła. Więc strzelony gol bezpośrednio z rzutu rożnego przez Niestrawskiego. Tu mamy już gola w osiemdziesiątej trzeciej minucie na dwa do jednego dla Jutrosina. Autorem Mateusz Świątek. Widzicie ogromną radość chłopaków z Orli i kibiców również. I w samej końcówce w dziewięćdziesiątej minucie Orla dobija G K S Jaraczewo strzałem z około dwudziestu metrów. Jan Krzyżosiak ustala wynik meczu na trzy do jednego. No na pewno była to mała niespodzianka. Przewróciło to, ten mecz przewrócił to tabelę w sensie takim, że po, po niedzielnym spotkaniu na pierwsze miejsce awansowała Wisła Borek i to oni w tej chwili są bliżej awansu.
Drugi mecz między Sokołem Chwałkowo a Brenewią Wijewo zakończył się wynikiem zero do sześciu. W sobotę natomiast Zawisza Dolsk podejmowała Promień Krzywiń jeden do dwóch. Widać, że Zawisza spuściła z tonu, a Promień matematycznie ma szansę jeszcze wskoczyć na miejsce barażowe. O godzinie siedemnastej Helios Bucz rozgrywał mecz z Sarnowianką Sarnowa. Wynik sześć do sześciu, jakiś kosmos <laughs> jak dla mnie. I o siedemnastej również Ruch Bojanowo podejmował Awdaniec Pakosław. Mecz ten się zakończył wynikiem trzy do jednego. Zobaczmy gole. Na pierwszego gola musieliśmy czekać aż do drugiej połowy. pięćdziesiąta pierwsza minuta meczu. Michał Poprawa, strzał z rzutu wolnego z boku pola karnego. Błąd popełnia bramkarz Awdańca i mamy jeden do zera. Na kolejnego gola musieliśmy poczekać chwileczkę, mianowicie aż do sześćdziesiątej piątej minuty meczu. Długie podanie do Mikołaja Heby. Ten dał sobie radę z obrońcą i strzela na dwa do zera. Następnie dość niespodziewana sytuacja, rzut wolny w środkowej części boiska. Piłkę otrzymuje Jakub Stefan i uderza, no nie wiem, z trzydziestu metrów na bramkę. Piłka jest lekko odchodząca i wydawało się, że Michał Pastor ma tą piłkę na rękach, jednak cofnął rękawicę i ta weszła do bramki. I w ostatniej minucie meczu z gola na trzy do jednego strzela trener drużyny Ruchu Bojanowo Andrzej Lokś. Tak więc mecz zakończy się wynikiem trzy do jednego. W niedzielę szesnastego o godzinie jedenastej Rydzyniak Rydzyna podejmował Koronę Wilkowice jeden do czterech. Korona przeskoczyła tym samym Zawiszę Dolsk. O jedenastej trzydzieści M T S Pawłowice podejmował Wisłę Borek Wielkopolski. Pojechałem na ten mecz, gdyż taki był plan. Liczyłem na wyrównane spotkanie. No i troszeczkę się zawiodłem, gdyż znowu Wisła Borek rozjechała swojego przeciwnika sześć do zera. Popatrzmy na gole z tego meczu i sytuację, bo działo się troszeczkę. Pierwszy gol Piotra Galusika.
Jak wiecie czy nie wiecie, wczoraj wrzuciłem filmik z, z analizą gry Wisły. Możecie sobie obejrzeć. Ta drużyna zadziwia. Oni w tej chwili mają z ostatnich sześciu meczy stosunek goli trzydzieści osiem do zera. A tutaj faul Kamila Adamczaka i rzut karny, który wykorzystuje Patryk Juskowiak. Do tej sytuacji z tym karnym ja tam wrócę jeszcze. Strzela Patryk Juskowiak, pewnie wykorzystuje karnego. I mamy dwa do zera. Następnie sześćdziesiąta szósta minuta meczu, to już druga połowa. Rzut wolny z połowy boiska. I Patryk Juskowiak zauważył, że Kamil Adamczak chyba jest wysunięty i ładuje do bramy. No i ta wpada za kołnierz Kamilowi. I mamy trzy do zera. No ewidentny błąd bramkarza z Pawłowic. I teraz mamy sytuację, po której Kamil Adamczak fauluje zawodnika Wisły i otrzymuje czerwoną kartkę. Tutaj jeszcze doszło do nieprzyjemnej sytuacji, odpychanie. I będziemy mieli rzut wolny za chwileczkę, wykonawcą którego Patryk Juskowiak, który w tym momencie ustrzelił hat-tricka. W bramce stanął Kowalski, zawodnik z pola. Strzał trzy, cztery do zera dla Wisły. osiemdziesiąta piąta minuta meczu. Piotr Galusik dogrywa do Bartosza Walkowiaka pięć do zera. No, drużynie z Pawłowic ewidentnie po trzecim golu i czerwonej kartce dla Kamila Adamczaka odechciało się grać. osiemdziesiąta siódma minuta meczu. Piotr Galusik dogrywa do Mikołaja Roszaka i mamy sześć do zera. I tak zakończyło się to spotkanie. A więc sześć do zera dla Wisły Borek Wielkopolski, która to drużyna objęła fotel lidera i aby awansować, wystarczy im, wystarczy, no, wystarczy im wygrać z Ruchem Bojanowo, o tak. Nie muszą się oglądać na G K S Jaraczewo. I w ostatnim meczu Sokół Kaszczor podejmował Spartę Miejska Górka i mecz ten zakończył się wynikiem siedem do dwóch. Teraz zerknijmy na tabelę.
Jak widzicie, Wisła Borek sześćdziesiąt sześć punktów, G K S Jaraczewo sześćdziesiąt pięć punktów, na trzecim miejscu Promień Krzywiń sześćdziesiąt trzy. I teoretycznie te drużyny jeszcze walczą o, o awans i o baraż. Co prawda Promień już ma tylko szansę na baraż. Tak jak mówię, matematycznie jest to możliwe. Niżej Korona przeskoczyła Zawiszę, o czym już mówiłem. Ruch Bojanowo po zwycięstwie z Pakosławiem już jest pewny siódmego miejsca. A w dole tabeli Sparta Miejska Górka dwadzieścia dwa, Awdaniec piętnaście i Sokół Fałko trzynaście punktów. Teraz przechodzimy do tabeli wiosennej. Tutaj Promień Krzywiń na pierwszym miejscu. Ruch Bojanowo na czwartym miejscu, bardzo wysoko na wiosnę. A w dole Awdaniec Pakosław sześć punktów i raczej tu się nic wielkiego już nie zmieni. I teraz chciałem Wam pokazać mm, opracowaną i udostępnioną e, dla mnie przez e, taką, e, inaczej, informację odnośnie awansów i spadków z, od czwartej do Ligi Okręgowej. I tą informację otrzymałem od Filipa po poprzednim programie. I tutaj na czerwono jest zakreślone wyliczenia, których dokonał Filip Tomiak. Wynika z tych wyliczeń, iż z naszej z okręgówki spadną drużyny z miejsc piętnaście, szesnaście oraz cztery drużyny z najgorszym bilansem z miejsc czternastych. Informuję już teraz, bo sprawdziłem to, iż czternasta drużyna z naszej grupy spadnie. Oj, nie ta tabela, ta tabela. Więc Sparta Miejska Górka na pewno spadnie. Więc y, spadną trzy drużyny. Y, Z tego, co udostępnił mi, opracował i udostępnił Filip Tomiak, wynika jasno, iż z naszej grupy spadną trzy drużyny i ani jedna więcej. Więc sprawa spadków jest wyjaśniona. Tutaj możecie sobie, sobie przejrzeć te wyliczenia. Naprawdę e, napracował się Filip, bo nie jest to łatwe rozgryźć to wszystko. I zapowiedź trzydziestej kolejki. Wszystkie mecze odbędą się o godzinie szesnastej. Promień Krzywiń Orla Jutrosin, Wisła Borek Ruch Bojanowo. To spotkanie będzie na żywo.
Korona Wilkowice, M T S Pawłowice, Awdaniec Pakosław, Sokół Chwałkowo, G K S Jaraczewo, Helios Bucz, Sparta Miejska Górka, Rydzyniak Rydzyna, Sarnowianka Sarnowa, Sokół Kaszczor i Brenewia Wijewo Zawisza Dolsk. Także typerzy typują tylko i wyłącznie jedno spotkanie. Wisły Borek Wielkopolski z Ruchem Bojanowo. To spotkanie na żywo z Borku Wielkopolskiego. Zapraszam do transmisji. Wiadomo, ten mecz będzie decydował o tym, która drużyna awansuje do piątej ligi. Teraz jeszcze taka informacja, ja już wspominałem o tym podczas y, transmisji. Mamy już harmonogram kolejnego sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego i Liga Okręgowa, klasa okręgowa rozpocznie rozgrywki dziesiątego jedenastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. A więc przerwa między sezonami będzie krótka, w zaledwie półtorej miesiąca. Więc y, drużyny już powoli muszą się zabierać do planowania sparingów, ponieważ przerwa bardzo, bardzo krótka. Teraz informacja na temat jeszcze baraży, bo jak wiecie, druga drużyna z naszej grupy została wylosowana do drużyny, do drugiej drużyny z grupy piątej. I na dzień dzisiejszy drużyną tą jest G K S Jaraczewo i baraż odbędzie się dwudziestego szóstego czerwca o godzinie osiemnastej. Pierwszy, pierwszy mecz barażowy, drugi mecz barażowy dwudziestego dziewiątego czerwca w sobotę. Na tą chwilę z naszej grupy G K S Jaraczewo, natomiast z grupy piątej Stal Pleszew. I tam już jest pewne, że Stal Pleszew będzie grała w barażach. Jeżeli nie wydarzy się nic nadzwyczajnego, w sensie G K S Jaraczewo nie przegra, czy, czy, czy tam Borek przegra i, i zdobędą po prostu, albo nie zdobędą punktów w ogóle, albo zdobędą jeden punkt i a Stal Pleszew wygra, to jeżeli nic takiego się nie wydarzy, to pierwsze spotkanie będzie w Pleszewie, gdyż pie-, pierwszy, gospodarzem pierwszego spotkania jest drużyna z gorszym bilansem, a na dzień dzisiejszy gorszy bilans ma Stal Pleszew. Chyba mają oni punkt mniej od Jaraczewa. Punkt albo, albo dwa, no teraz nie pamiętam. Więc jeżeli nic nadzwyczajnego się nie wydarzy, pierwszy mecz jest w Pleszewie i już teraz informuję, iż Mogę przeprowadzić transmisję z tego meczu, ale musi się znaleźć po prostu sponsor, który pokryje koszty, gdyż ja mam około stu kilometrów do Pleszewa, no i nie ukrywajmy, no, no budżet ma swoje, budżet ma swoje ograniczenia. Jeżeli znajdzie się sponsor, który pokryje koszty przejazdu mojego do Pleszewa, no i z powrotem wiadomo, wtedy przeprowadzę transmisję z meczu barażowego. Jeżeli nie, no to trudno, to, to nie będzie, nie będzie transmisji, bo tak jak mówię, no mój budżet też ma określone ramy. A żona mówi, że już tak świruję, jeżdżąc po wszystkich meczach, gdzie tylko mogę, <laughs> więc, więc sami wiecie, jaka jest sytuacja. I teraz plan yy, przyszłego, przyszłotygodniowe programy, plan jest napięty, ponieważ ja w czwartek wyjeżdżam na swoje zawody biegowe w góry, w Beskidy i po prostu plan będzie bardzo napięty. W poniedziałek będzie już pierwszy program, podsumowanie Ligi Typerów. Podsumowanie Ligi Typerów, normalny będzie program, już nie short, tylko zrobię film. We wtorek podsumowanie Ligi Okręgowej sezon dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. I w środę zapowiedź nowego konkursu dla subskrybentów, bo będzie nowy konkurs, ja już wspominałem o tym. Konkurs na bramkę wiosny, którą uwieczniłem podczas transmisji. Będziecie wybierać. Myślę, że nagrody będą fajne. Zobaczycie, ale to w środę będą szczegóły. I w środę, tak jak powiedziałem, jeżeli znajdzie się sponsor, który pokryje koszty przejazdu do Pleszewa, bo najprawdopodobniej tam będzie ten mecz, będzie transmisja na żywo z tego meczu barażowego. Jeżeli sponsorem będzie jakaś firma, oczywiście mogę umieścić reklamę, nie ma z tym najmniejszego problemu. Tak więc widzicie, taki jest plan. Zapraszam do transmisji już w sobotę o godzinie piętnastej pięćdziesiąt wchodzę na żywo na mecz Wisła Borek Wielkopolski, Ruch Bojanowo. Więc zapraszam, do zobaczenia i do usłyszenia.